Rozstanie Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli wciąż budzi wiele emocji. Czy w rozmowie z Pauliną Koziejowską i Maciejem Orłosiem w podcaście W związku para już wtedy dawała subtelne znaki świadczące o nadchodzącym końcu ich małżeństwa. Agnieszka Kaczorowska i Maciej Pela przez lata byli uznawani za wzór szczęśliwego małżeństwa. Ich urzekające rodzinne zdjęcia i szczere wypowiedzi w mediach społecznościowych sprawiały, że wydawali się idealną parą. Niestety, jak się okazuje, nawet najpiękniejsze historie dobiegają kiedyś końca. Ich związek rozkwitł na parkiecie. Wspólna pasja do tańca nie tylko zbliżyła ich do siebie, ale stała się również fundamentem ich wspólnego biznesu. Założyli internetową szkołę tańca, gdzie dzielili się swoją wiedzą i doświadczeniem z tysiącami osób na całym świecie. Regularnie występowali na różnego rodzaju eventach, a w mediach społecznościowych chętnie dzielili się ujęciami z treningów, wspólnych wyjazdów i rodzinnych chwil. Obserwatorzy podziwiali ich zgodę, wzajemne wsparcie i pozytywną energię, którą emanowali. Choć przez długi czas para emanowała szczęściem, ostatnie miesiące przyniosły pewne zmiany. Zauważalne były coraz rzadsze wspólne publikacje w mediach społecznościowych. Ostatnie zdjęcie, na którym widzimy całą rodzinę w komplecie, pochodzi z lipca, z okazji urodzin córek. Od tamtej pory zarówno Agnieszka, jak i Maciej pozostali aktywni online, jednak już nie jako para. Pojawiły się nieoficjalne informacje o rozstaniu Agnieszki Kaczorowskiej i Macieja Peli. Para, która przez lata budowała wizerunek idealnego małżeństwa, postanowiła zakończyć swój związek. Agnieszka i Maciej pobrali się w 2018 roku, a wkrótce potem na świecie pojawiły się ich dwie córki, Emilia i Gabriela. Chociaż ich wybory rodzicielskie, takie jak decyzja o niechrzczeniu dzieci, często budziły kontrowersje, para zawsze broniła swoich decyzji i otwarcie o nich mówiła. Ich rodzinne życie było dla wielu inspiracją. Urocze zdjęcia z córeczkami, które regularnie pojawiały się w mediach społecznościowych, rozczulały internautów i przyciągały uwagę tysięcy obserwatorów. W podcaście W związku prowadzonym przez Paulinę Koziejowską i Macieja Orłosia, który był ich ostatnim wspólnym występem, Agnieszka i Maciej udzielili wywiadu, w którym zdradzali tajniki szczęśliwego pożycia małżeńskiego. W pewnym momencie Maciej zapytany o to, jakie zmiany zaszły w nim samym, kiedy się dzieci pojawiły, zaczął opisywać po kolei cały proces przemiany, jaki w nim zaszedł. Kiedy zaczął opowiadać o tym, że to Agnieszka ma większe możliwości zarobku i to on może bardziej odpuścić pracę zawodową, Agnieszka szybko wtrąciła, jakby chciała dokończyć zdanie męża. Chodziło o to, żeby zarobić więcej kasy mniejszym nakładem pracy, mówmy wprost. Następnie rozmowa zeszła na nieco ciemniejsze tory. Maciej wyznał, że największy kryzys przyszedł po tym, jak na świat przyszły ich dwie córki, wtedy to poczuł wagę całej sytuacji.
Ze względu na porzucenie swojej kariery zawodowej na jakiś czas. Tancerz poczuł, że zaczyna się odsuwać na dalszy plan, jednocześnie brakowało mi tej sprawczości w takim wieku produktywnym tak naprawdę i ta amplituda uczuć była tak ogromna, że wtedy mną tąpnęło i siadłem psychicznie. Poczułem, że jestem w cieniu, bo mimo że organizuję całe nasze życie w taki sposób, żeby Aga mogła pracować, to i tak nie byłem w stanie tego docenić i uważałem w ogóle, że ja jestem na drugim miejscu. Jestem w cieniu. Agnieszka Kaczorowska zapytana o prawdziwość z doniesień na temat rozstania nie chce udzielać komentarzy na ten temat.